Wady prowadzenia biznesu w Polsce. Witaj, nazywam się Marcin Kokoszka i witam Cię na moim kanale. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, zrób to teraz. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o tym, co moim zdaniem jest wadą prowadzenia biznesu w ogóle. Jakby oczywiście w Polsce, jako że działam głównie na rynku polskim, to chcę o tym powiedzieć, natomiast bardzo często mówię o tym, że jestem fanem biznesu, że prowadzę kilka, czasami kilkanaście biznesów, zależy na jakim etapie swojego życia, że dobrze mi idzie. Natomiast to nie jest tak, że biznes nie ma żadnych wad i myślę, że też należy o tym otwarcie mówić, dlatego że wiem, jak sam czytam różnego rodzaju artykuły, widzę sukcesy mojej konkurencji czy sukcesy innych osób i zastanawiam się, wow, jakie oni mają po prostu życie usłane różami, właściwie płatkami róż, tak? A wiem, że część osób myśli tak o mnie, tak? I też mówi, kurde, ten Kokoszka to czego się nie dotknie, to to ozłoci, po prostu idzie do przodu, idzie przed siebie i tutaj prowadzi YouTube, tam ma stronę, tu jakieś szkolenie robi, tam po prostu ileś tych biznesów mu funkcjonuje, ma piękną żonę, jest w ogóle cudowne dzieci, wszystko jest ekstra, tak? I myślę, że jak każdy mam swoje problemy, mam swoje wyzwania i chcę o tym dzisiaj trochę powiedzieć o tym, jakie w ogóle są wyzwania związane właśnie z biznesem, jakie są wady prowadzenia biznesu w ogóle. No i pierwszą taką wadą to jest na pewno ryzyko, jakie mamy. Dlatego, że punktem wyjścia do tego jest oczywiście odpowiedzialność. Przy czym ja nie uważam, żeby odpowiedzialność była jakąś wadą. Ja bardzo lubię być za coś odpowiedzialny. Wiem, że wtedy mam poczucie sprawczości. Tylko w jednej z rozmów, kiedy przygotowywałem się do nagrania tego odcinka i rozmawiałem z innymi przedsiębiorcami, wtedy ktoś mówi, no tak, no niby nie możesz tak powiedzieć, że ta odpowiedzialność to jest jakaś taka wada, no bo zawsze coś za coś. Tylko patrząc na samą konstrukcję już tego, że mówimy, że coś za coś, to oczywiście są jasne strony tego, ale właśnie za coś, tak? Czyli dostajemy coś, ale za coś i te coś jest czymś negatywnym. Więc musimy też o tym powiedzieć, że jak najbardziej ryzyko istnieje. Kiedy prowadzisz swój biznes, jesteś za wszystko odpowiedzialny. Nie tylko za rzeczy, które sam robisz, oczywiście w zależności od tego, w jakiej formie prawnej to prowadzisz, mniej lub bardziej jesteś za te rzeczy odpowiedzialne, tak? Zrobiłem odcinki tutaj o spółkach cywilnych, o spółkach z o o, o działalności jednoosobowej i o innych formach prowadzenia działalności. Kilka form jeszcze przede mną, które tutaj na tym kanale też się pojawi. Natomiast tak czy inaczej po prostu masz większe ryzyko niż w momencie, kiedy pracujesz u kogoś lub kiedy nie robisz nic. Także na pewno jakieś ryzyko jest. Ja też myślę, że w kontekście gdzieś tam po tej pierwszej takiej, tym co, co powiedziałem, to chciałbym powiedzieć, że w kontekście jakby tego, tych wad, to bardzo często to są jakieś wyzwania, tak? I to w ten sposób na to należy patrzeć, no a też takich, że z czasem jesteś w stanie większość tych wad po prostu minimalizować. I też muszę przyznać, że na początku dla mnie różnego rodzaju wady czy wyzwania, które były po prostu ogromne, teraz są po prostu mniej bolesne, tak? I to nie jest tak, że ich nie ma w ogóle, albo że że po prostu jakoś bardzo łatwo sobie z nimi radzę, natomiast po prostu przy większej skali biznesu pewne rzeczy już są mniej bolesne. Jesteś w stanie też oczywiście otoczyć się z ludź-, dobrymi ludźmi, więc możesz ich trochę wyeliminować. Natomiast ja jakoś taką mam pozytywną tendencję i już zaczynam to usprawiedliwiać i dawać jakby rozwiązania na wszystko, a powinienem się dzisiaj rzeczywiście skupić na tym, gdzie są te trudniejsze momenty i jakie są wady. Ja na pewno chcę powiedzieć, że jakby i w Polsce, ale pewnie nie tylko w Polsce jest tak, że jednak jest dość średnio sprzyjające środowisko. I teraz chodzi mi o jakie środowisko. Po pierwsze, to są pewnego rodzaju stereotypy i mentalne podejście do różnych rzeczy. Osobiście znam osoby i przypadki osób właśnie takich, które nie zostają przedsiębiorcami, żeby nadal ich znajomi i rodzice ich nadal szanowali. Dlatego, że cały czas jest jakieś takie przeświadczenie, że jak się dorobił, to złodziej, tak? Jeżeli ktoś mm, po prostu coś tam ma, to ukradł, tak? Jeżeli jest tam prywaciarz, w ogóle jakieś słowo, tak? Jakiś prywaciarz po prostu, to wyzyskuje tych wszystkich biednych swoich pracowników, tak? A jeżeli sobie porozmawiacie z moimi współpracownikami, ja zresztą nawet tak o tym zazwyczaj mówię, tak, że to są moi współpracownicy, no to myślę, że zdecydowana większość, przynajmniej mam taką nadzieję, po prostu jest zadowolonych ze swojej pracy i z warunków, które im się daje. I oczywiście, że są sytuacje, bo może mi ktoś zaraz podesłać tutaj link do jakiegoś artykułu, że jakiś przedsiębiorca oszukał jakichś pracowników i jak najbardziej takie rzeczy się zdarzają i nie mówię, że nie, natomiast to nie jest norma. Raczej to jest wyjątek, a nie jest to normą. Więc e, wszystkie stereotypy, które gdzieś tam krążą po tym, co być może lata temu w Polsce się e, działo, e, no nie są aż tak sprzyjające. I ta sfera taka psychiczna i tego wsparcia rodziny i znajomych, wiem, że to się zmienia. Też mam bardzo fajne i pozytywne rozmowy. Wiem, że coraz częściej e, rodziny zaczynają wspierać i zaczynają to ludzie rozumieć. Natomiast część jeszcze rzeczywiście jest w takim środowisku, która po prostu jest niesprzyjająca. Kolejna rzecz, jeżeli chodzi o środowisko, no to mamy otoczenie prawne, podatkowe. I chciałbym też zostać dobrze zrozumiany, dlatego że ja mam całkiem dobre doświadczenia. Tutaj w Gliwicach, gdzie sobie działam, myślę, że mam e, takie, czy to w Urzędzie Skarbowym, czy w zusie, mam całkiem niezłe e, doświadczenia. Jak idę, to szczególnie w momencie, kiedy rozmawiam z kimś face to face, to i uśmiech się znajdzie i naprawdę gdzieś tam ta odpowiedź merytoryczna. Nie zawsze terminy mi odpowiadają, natomiast to też jakby Pewnie kwestie jakieś takie narzucone z góry, natomiast te rzeczywiście relacje są całkiem niezłe. Natomiast tak ogólnie, jak sobie popatrzycie na ilość przepisów, które dotyczą przedsiębiorców, szczególnie jak ktoś na początku zaczyna, to to nie jest łatwe. Ilość opłat i kosztów, które są z tym związane, tak samo. Ja wiem, że mamy mały ZUS, natomiast tak patrząc na to, że ktoś dla przykładu, i mam takie przykłady przygotowane, realnie osób, z którymi gdzieś tam współpracuję, których trochę wspieram w tym, żeby gdzieś tam to dobrze poszło. Jest sobie dziewczyna, która robi paznokcie i chciałaby to zacząć robić legalnie. Tak jest kosmetyczką, tak przyjmuje klientów, czy jeździ nawet do klientów, chciałaby zacząć robić to legalnie. Tak? I nagle się okazuje, że osoba, która chciałaby robić nadal to samo, tylko legalnie, wystawić rachunek, i zacząć po prostu płacić podatki, no to koszty jej tak skaczą, że ona mówi: Marcin, ja się z tego nie utrzymam, no nie ma szans po prostu, tak? A teraz jeszcze do tego ty mi mówisz, Marcin, że ja muszę jakieś RODO zrobić. Jak ja zaczynam się teraz zastanawiać, czy ja numer od mojej koleżanki mogę wpisać do prywatnego telefonu, bo to jest również moja klientka i ona mi przecież nigdy nie podpisywała żadnych dokumentów, ale ona cały czas korzysta z moich usług, to czy ja co teraz nie mogę do niej w ogóle zadzwonić? Jakby ilość tych przepisów z tym związanych jest przeogromna, tak? Jeżeli znam fizjoterapeutę, który gdzieś pracuje i dodatkowo zaczyna takie rzeczy świadczyć też takie usługi po godzinach samemu i chciałby robić to legalnie, po prostu ilość dokumentów go przytłacza i koszty tego są, mówi, po prostu to jest niesamowite, to jest tak ogromne, że mi by bardziej się opłacało chyba po prostu tego nie robić. Wrócić z roboty, siąść, po prostu położyć się piwko i tyle, tak? Albo po prostu spędzić czas z rodziną, nie wiem, porobić jakieś inne przyjemne rzeczy, bo na małą skalę mi się po prostu nie opłaca, tak? Kolejny taki przykład to jest znowu trener personalny i też mówi, no kurczę Marcin, to jest niesamowite, nie? Ja bym chciał tu zrobić sobie cztery treningi dziennie, tak? Zebrać jakąś ludzką stawkę za to i dodatkowo sobie dorobić albo po prostu z tego, z tego żyć, a tu nagle się okazuje, że jak to treningi personalne, to jak w ogóle jakieś medyczne dane zaczynam przetwarzać od tych ludzi niby, co jest jakimś hardcorem w, w RODO, mi grożą tu miliony kary, a ja tutaj nawet nie zarabiam do końca na, na ZUS i na te wszystkie ja muszę dojechać. Tak, ja muszę gdzieś tutaj być, jak ja dojeżdżam tym samochodem swoim prywatnym, to ja nie wszystkiego mo- nie mogę odliczyć, a tego nie wiedziałem, bo niby skąd miałbym to wiedzieć. I oczywiście rozumiem, że z drugiej strony jest przedsiębiorca, który mówi, dobra, ale ja prowadzę, nie wiem, całą siłownię albo mam tam sieć tych trenerów personalnych i ja wszystkie rzeczy rozliczam, mam te koszty, więc dlaczego oni mieliby mieć łatwiej? Rozumiem tą, te osoby, ale rozumiem też te, gdzie mają właśnie te jakby trudne otoczenie, trudne środowisko i trudny start. A propos, a propos tego trudnego startu, to mimo tego, że to się zmienia i że jest coraz większa możliwość edukacji, uczenia się i dostępu do informacji, to nadal uważam, że w porównaniu do niektórych innych krajów to mamy jakby nie mamy aż tak od kogo się uczyć, dlatego że sami się jeszcze tego uczymy. Zauważcie, jak mało jest tak, że ktoś powie, da, bo moi rodzice od lat prowadzą biznes, tak? Raczej gdzieś tam nieczęsto nasi rodzice prowadzą biznes, a nawet jeżeli tak było, to ich rodzice rzadko to robili, a zatem oni się czegoś nauczyli, więc nawet jak się od kogoś uczysz, no to nauczyli się gdzieś tam na błędach, ale to jeszcze nie jest tak, że z pokolenia na pokolenie, że jakby całe rody czy rodziny sobie nawzajem pomagały, przekazywały te dobre praktyki biznesowe, tak żeby teraz wejść i taka typowa sukcesja po prostu była, że tam już przez lata wchodzisz w ten biznes, uczysz się tego, przekazują ci, jak to było, jak jest. Oczywiście iść z duchem czasu, z trendami, tak, że internet doszedł i inne takie rzeczy.
Natomiast myślę, że, że właśnie nie do końca mamy się tutaj od kogo uczyć. Są eksperci, od których oczywiście, że się uczymy, tak, i którzy dają, natomiast jak mówimy o takich z pokolenia na pokolenie, te biznesy, które mogłyby być przekazywane, które za granicą właśnie są często przekazywane z pokolenia na pokolenie, to w Polsce tego aż tak dużo nie ma. Więc to są takie, takie wady. No kolejna wada, stricte edukacja. Też to tam, gdzie ja się nauczyłem czegoś dobrego z biznesu, to ja po prostu za to zapłaciłem i to całkiem nieźle. Kiedy rozmawiam z ludźmi, którzy skończyli studia, nawet takie właśnie około biznesowe, to też mówię, kurczę, no, o, było nieźle, tak, że było nawet ciekawie, tak, bo część osób po prostu narzeka tak dla zasady. Natomiast jak ktoś mówi, że było nieźle, było fajnie, natomiast nauczyli mnie bardziej być menadżerem niż przedsiębiorcą. Tak? I to jest taka lekcja nawet po najlepszych jakichś uczelniach, po najwyższych stopniach naukowych, to mówię, kurde, bardziej to jednak jest bycie menadżerem niż przedsiębiorcą, więc cały czas gdzieś z tą edukacją jest wyzwanie. Nie chciałbym, żeby ten odcinek cały brzmiał jak takie narzekanie, natomiast no, jest taki tytuł i, i jest dedykowany temu, żeby pokazać, jakie są wady prowadzenia biznesu, więc wracając teraz trochę do, do początku, to jednak to ryzyko jest duże. Twoje zaangażowanie czasowe będzie ogromne. Ja wiem, jakie ja mam zaangażowanie czasowe. Zawsze jest tak, że niezależnie od tego, czy to było w moich kompetencjach, czy nie, tak naprawdę w kompetencjach, a właściwie w obowiązkach szefa czy przedsiębiorcy jest wszystko to, co nie jest w kompetencjach innych osób, które masz w zespole. Więc jeżeli nagle się okaże, że nie masz kogoś od składania mebli, to składasz meble. Jak się okaże, że nie masz kogoś od zrobienia jakiejś kampanii w internecie, to robisz tą kampanię i nie jesteś tym ekspertem, więc poświęcasz na to dużo czasu. Bardzo często jest tak, że na początku jest to kosztem oczywiście swojego czasu, a jeżeli swojego czasu, to też jeżeli masz rodzinę, to kosztem czasu rodziny. Zapieprza się po kilkanaście godzin dziennie, tak? Miałem takie rozmowy też, że mówię, jak to było na początku? Mówią, Marcin, po prostu to nawet nie jest kwestia tego, że ja pracowałem po siedemdziesiąt godzin tygodniowo, bo w korporacjach też tak pracują, tak? Tylko to jest kwestia tego, że ja po prostu nawet jak wróciłem do domu i siadłem do kolacji z żoną i z dzieckiem, to ja byłem głową w innym miejscu zupełnie, tak? Ludzie do mnie coś mi tam mówili, zadawali pytania, widziałem, że ruszają ustami, głosu nie słyszałem, bo cały czas w mojej głowie byłem w swojej firmie, w swoich problemach, w swoich wyzwaniach. Więc to było coś takiego, co co było no, bardzo ciężkie i przerażające. Kolejna rzecz, mówią, kurde, no ciągle u klienta, ciągłe delegacje, ciągły hotel, ciągle poza domem, tak? Mówią, Marcin, nie uwierzyłbyś, ale mnie po prostu pół roku na rok po prostu nie było, tak? W każdym miesiącu dwa tygodnie w samochodzie i w delegacji i w hotelu, ciągłe rozmowy z klientami, ciągłe dostarczanie czegoś, ciągle mnie nie było, więc na pewno da się to robić w jakiś trochę inny sposób i trochę bardziej stabilny, natomiast właśnie przy tej edukacji, którą mamy, przy tych doświadczeniach, które mamy, przy tym, że po prostu jako przedsiębiorca ciągle ciśniesz, a wiem, że tak jest nie tylko w Polsce, przecież inspiruję się biznesami i przedsiębiorcami, którzy działają za granicą, tak, czy to ich, czy to biografię, czy po prostu z nimi rozmawiając, jeżeli mam taką możliwość. No i tak praktycznie zawsze tak mówią, mówią: Marcin, ale czy to jest wada? No po prostu piszesz się na takie coś, tak? Wchodzisz w ten biznes, robisz to, masz określone korzyści dzięki temu prawdopodobnie, jeżeli wszystko ci wyjdzie, tak? No to będziesz miał pewne korzyści, ale w pewnym momencie jest cena do zapłacenia, tak? I po prostu ciśniesz. Natomiast ja myślę, że należałoby o tym powiedzieć w kategoriach wady, tak? W kategoriach tego, że musisz na początku poświęcić tego czasu bardzo dużo, gdzie nie jeden raz zdrowie siada. I będę też o tym nagrywał odcinek i będę tutaj na tym kanale więcej opowiadał właśnie o samym zdrowiu, o tym, jakie jak ćwiczenia, dieta w, w byciu przedsiębiorcą pomaga lub przeszkadza, zależy, czy robimy to dobrze, czy, czy źle, tak? Jak czasami na, dla naszej głowy w ogóle odciąć się i pójść do, masz do wyboru dwie rzeczy, tak? No w Polsce najczęstsze dwie możliwości, jakie masz, to masz albo na, e, tam alkohol i różne inne używki, albo sport, tak? No i tu myślę, że jednak e, takie zdrowsze i bezpieczniejsze jest pójść w właśnie w sport i, i tam się wyżyć i tam po prostu trochę sobie dać taki upust dla swojego umysłu. O tym będzie osobny odcinek. Natomiast tutaj o samych wadach tego prowadzenia biznesu na pewno to zaangażowanie jest konieczne, tak duże, niezależnie od tego, czy tego chcesz, czy nie. Bo jak jeden z kim nie rozmawiam i się pytam, czasem pada takie pytanie, gdzieś w wywiadach jak widzę, rozmawiałem ze świetnym przedsiębiorcą i się pytają, czy pan kiedyś myślał o tym, żeby skończyć to zrobić? Czy pan czasami ma takie trudniejsze momenty? Ja wiem po prostu, że w ich głowach jest, że mówią, stary, co drugi dzień tak myślę, tak? No może nie co drugi dzień, ale regularnie po prostu takie rzeczy się pojawiają, dlatego że jest ciężko. Im większy biznes, tym oczywiście te różne wyzwania są e, jakby inne, tak? Oczywiście mogą być takie duże, a mogą być regularnie jakieś mniejsze i po prostu ktoś za te błędy płaci i już, tak? Też o tym już tutaj na kanale mówiłem, że to jest tak, że czasami to pojawiają się jakieś rzeczy, ale jak dobrze idzie biznes, to po prostu płacisz. Nawet jak dostaniesz jakąś karę, po prostu ją płacisz, tak? Bo mówisz, ok, było to wpasowane w ryzyko, wkalkulowane w ryzyko i wiedziałem, że trzeba będzie coś takiego zapłacić. Więc, e, więc tak samo jest właśnie z innymi e, pewnie rzeczami, z zaangażowaniem czasowym też, jak ci biznes dobrze idzie, jak się wszystko rozwija, ta motywacja jest większa i mówisz, dobra, wiem dlaczego to robię, ale czasem taką cenę się płaci, a długo tych wyników nie ma i trzeba naprawdę mieć bardzo dużą motywację, samozaparcie i wiedzieć, po co to wszystko się robi, żeby w takich trudniejszych momentach dać radę i iść dalej do, do przodu. Także bycie przedsiębiorcą to nie jest tylko, tylko same pozytywne, super fajne rzeczy, natomiast też rzeczywiście trzeba po prostu być ekspertem od wszystkiego. Ponosimy odpowiedzialność ogromną. Nie jedna osoba też bankrutuje. Sam zbankrutowałem w pewnym momencie i zaczynałem nie od zera, ale od ogromnych długów, tak, od ponad miliona długów zaczynałem z powrotem działać. Nadal jakby teraz, teraz mam świetne biznesy, tak, i dawno już są spłacone tamte długi, ale czas nie nale- ten nie należał do przyjemnych. Było naprawdę ciężko i zapłaciłem za to czasem, jakby zdrowiem, psychiką, okej, może też mnie to zbudowało, ale musicie o tym wiedzieć, bo nie jedna osoba do mnie przychodzi i mówi: och Marcin, kurczę, tak naprawdę to doświadczenie to dla ciebie to było coś dobrego, bo teraz to jesteś taki zbudowany i taki silny, a wierzcie mi, że po niejednym moim wystąpieniu podeszli do mnie ludzie i mówili: Marcin, od pięciu lat nie wychodzę z domu, od siedmiu lat nie wychodzę z domu, bo mnie to zniszczyło, mnie to po prostu załamało, nie jestem w stanie się pozbierać po różnych porażkach właśnie biznesowych i po prowadzeniu firmy i mówią po prostu depresja, przestali wierzyć w siebie, przestali widzieć jakikolwiek sens w czymkolwiek, więc może cię to zbudować, a może sponiewierać i musisz o tym wiedzieć, wchodząc w biznes, zaczyna, zaczynając po prostu coś robić. Oczywiście liczyć na to, co jest najlepsze, ale być gotowym na to, że może być gorzej, może być ciężko i trzeba zacisnąć zęby, iść do przodu. I myślę, że fajnie, że oglądasz ten materiał teraz, dlatego że to, że wiesz o tym, to nie znaczy, że jest gorzej. Wręcz odwrotnie. Mając tą świadomość, że tak jest, wiesz, czego się spodziewać i wiesz po prostu teraz jakby w sposób bardziej przemyślany i bezpieczny możesz prowadzić ten biznes. Pozytywne na koniec tego nagrania może być to, że przed większością tych rzeczy jesteś w stanie się zabezpieczyć. Jesteś w stanie wcześniej porozmawiać ze swoją rodziną, ustalić pewne obszary, w których dobrze, żeby cię wspierała albo w których ciebie będzie trochę mniej. Jesteś w stanie założyć bezpieczną formę prowadzenia działalności, jesteś w stanie otoczyć się takimi ludźmi, którzy wesprą, wesprą cię w wszystkich aspektach prawnych i podatkowych i przy odrobinie takiego właśnie samozaparcia, dobrych relacji z ludźmi i dążenia do celu jesteś w stanie pokonać większość tych właśnie różnych no, spraw, które masz do ogarnięcia, tak, czy problemów, czy wad, tak, czy wyzwań, które się pojawiają na twojej drodze biznesowej. Dzisiaj tak od serducha po prostu szczerze, może trochę smutno, może trochę negatywnie, ale takie momenty w biznesie po prostu się zdarzają i myślę, że z każdym bardziej doświadczonym przedsiębiorcą, z którym porozmawiacie, to Wam potwierdzi, że nie zawsze jest łatwo, ale zazwyczaj warto. Na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli ta, ten materiał jest dla Was wartościowy, jeżeli taka wiedza jest dla Was wartościowa, jeszcze raz zachęcam Was do subskrypcji. Jeżeli się z tym zgadzacie lub nie zgadzacie, zachęcam do komentowania, zadawania pytań, a jestem tu po to, żeby Wam na nie odpowiedzieć. Na dzisiaj już to wszystko. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnym odcinku.